Cześć wszystkim, z tej strony XeNaF, a ja was na kolejny odcinek z serii Gramy na polskiej biednej wsi, już nie takiej biednej, bo mamy dość dużo maszyn, no ale jak wiadomo, no nazwa serii taka była, no ale można ulec zmianie nazwa serii. Dobra, dzisiaj sobie lecimy pryskać rzepak, znowu środkiem chwastobójczym, bo tam widziałem, że chwasty się pojawiły, a rzepak jest dość duży, więc to jest ostatni moment na zasianie tutaj, na popryskanie rzepaku, więc pryskamy, no i drugą akcją będziemy zbierać koniczynę, no bo jutro zapowiadałem deszcz, więc no trzeba pozbierać, tak? Trzeba pozbierać koniczynę. Rozkładamy sobie tutaj nasz opryskiwacz i musimy tutaj dobrze wjechać, no bo jak widzicie, rzepak jest dość wysoki już. Już to jest ostatni moment normalnie. Ostatni dzień tak naprawdę na pryskanie rzepaku na chwasty, bo tutaj widziałem, że wyrosły, bo byłem tutaj, zobaczcie, na nogach. No i jedziemy, dobra. Jak widzicie, no prawie rzepak przerósł ruskiego. No trudno będzie się nam jeździć, no bo jednak tutaj nie widzimy, gdzie dobrze żeśmy zrobili, więc raczej będę się starał jeździć raz przy razie, żeby po prostu dobrze tutaj no, opryskać. Dobra, przypominam wam o subskrypcji mojego kanału i polajkowaniu filmu. To kto kocha swoją mamę, no to zostawia oczywiście subskrypcję, a kto jej nie kocha, no to tego nie robi. Wiadomo, skończyliśmy sobie pierwszy raz. 342 mamy już litry, no to dość dużo, dość dużo. No jak wiadomo, staram się tutaj jeździć raz przy razie. No i tutaj założyłem sobie jeszcze ten chwytak na przód, żeby tutaj było lepsze obciążenie, no i żeby nam traktor wpadał równomiernie cały, a nie tylko na przykład tyłem, jak miał, bo ogólnie pompa jest dość dobra w tym ruskim, no i prędzej podniesie mi przód w traktorze, niż po prostu pompa zacznie puszczać lub nie podniesie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, tak bardzo mi się to podoba. Jak widzicie, no staram się podnieść te ramiona opryskiwacza, lance to się nazywa, jakby ktoś nie wiedział, to już mówię. Staram się je podnieść jak najwyżej, z tego powodu, iż chcę, żeby te ziarna rzepaku jak najmniej się obtrząsały, żeby po prostu było tego jak najwięcej. Dobra, ostatni raz właśnie tutaj sobie jedziemy. No i jak widzicie, prawie połowa, czyli prawie 200 litrów na to poszło, co jest no dość dużo, nie powiem, no bo jednak trochę 200 litrów na takie pole, tam 60 arów ma, więc to jest niedużo, ale jednak trochę poszło. Dobra, my już widzimy się na gospodarce, jak będziemy robić drugą akcję.
Dobra, a więc ja już sobie przyjechałem na moją gospodarkę, no i dzisiaj zbieranie koniczyny moją przyczepą samozbierającą. O, właśnie tak pięknie zapaliła, no ale co się dziwić, przy takiej temperaturze to każdy traktor ładnie zapali, jeśli jest dobry. Tutaj sobie wóz postawiłem z ziemniakami, no bo jednak świnie dokarmiam ziemniakami, jeszcze im tam sypię, żeby się szybciej robiły. No i sobie lecimy na pole numer, nie wiem które, ale zbieramy dzisiaj koniczynę. A więc ja już sobie dojechałem na pole, jak widzicie, no i dzisiaj 60 naprawdę dostanie dzisiaj nieźle, bo jednak taka samozbierająca przyczepa to trochę tutaj potrzebuje. Muszę najpierw, dobra, rozkładam. Tak jak widzicie, się fajnie podnoszą te druty, które zwiększają objętość naszej przyczepy. No na tą przyczepę wchodzi jakieś 9 ton, tam 9 tysięcy litrów tej koniczyny, no ogólnie wszystkiego, czego zbieramy, więc 9 ton chyba, albo 8 coś tam, to będzie jakoś ważyć, ale 9000 litrów wchodzi, dobra. No jak widzicie, to raczej napełnianie nam nie pójdzie za wolno, bo przejechałem tylko poprzeczniak, a już mam 2 tony 37 kilogramów, czy tam litrów, ja to mówię na to kilogramy po prostu, łatwiej. No i odpalam pełny gaz, no ale tutaj widzę, że lekko nam się tutaj zapchała. Lekko nam się zaczęła zapychać po prostu nasza samozbierająca przyczepa, więc postanowiłem, iż włączymy sobie 15 na godzinę, czyli standardowa moja prędkość praktycznie przy większej ilości robót 15, no i jak widzicie 7000 litrów, czy tam 7 ton, jak to nam uważa, 80%, więc sobie przejdziemy lekko jeszcze drugi poprzeczniak chyba, no i będziemy zawozić, wysypywać pod wiatę, no bo jednak trzeba to zrobić, żeby tutaj nam nie zapadało, bo jak nam zapada, to season robi takie coś, że po prostu nam gnije nasza koniczyna i jest niezdatna do użytku. Dobra, napełniłem 9000 litrów, jak widzicie, więc my sobie zajeżdżamy na gospodarkę, tak jak widzicie, no 60 ma niezły ciężar do dociągania, ale no cóż, czasami kiedyś musi być bardziej po prostu wykorzystana niż zawsze. Dobra, my sobie jedziemy teraz, dojechałem sobie już na gospodarkę, jedziemy sobie teraz tutaj za tą oborą dla świń. Dobra, no i musimy sobie jeszcze odstawić moją 40, bo tutaj jak widzicie nie wygląda to zbyt dobrze. Dobra, 40.
Odpalana, no i sobie odjeżdżamy, bo zaplanowałem sobie, że tam pod tą wiatę tutaj, gdzie obok mojego rozrzutnika, sobie tam ładnie wycofam, no i wysypię naszą koniczynę. Dobra, lecimy sobie. No i cyk. Cofamy zaraz, zobaczycie zaraz moje umiejętności cofania. Myślę, że nie pójdzie mi najgorzej. Zobaczymy, no tutaj staram się powoli, żeby tej gafy nie szczelić zbytnio. Myślę, że uda mi się za pierwszym, chociaż nie chcę nic obiecywać. Dobra, no jak widzicie, udało mi się za pierwszym, proszę bardzo, za to musicie zostawić łapkę w górę, koniecznie. Za takie ładne wycofanie, dobra, proszę bardzo. I wysypujemy sobie. Otwiera się nasza klapa. Dobra, cyk, 9 ton. Dobra, teraz musimy trochę przystać, żeby wszystko nam się zmieściło pod dachem. No i cyk, zamykamy sobie naszą przyczepę. No i widzimy, jeszcze wam pokażę, jak wygląda może tekstura koniczyny. O właśnie, tutaj tak wygląda tekstura koniczyny. Myślę, że nawet fajnie. No tutaj mój kibelek jest obok. Dobra, no i tak na pryzmie będzie tutaj zbierana. A my sobie poza odcinkiem oczywiście polecimy po kolejne przyczepy samozbierające. A ja się z wami żegnam. Oczywiście zachęcam was do obejrzenia kolejnego odcinka. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.